No cześć panieneczki. Misiaczki, czerwiec, czerwiec, czytanko na czerwiec. Czerwiec, czyli miłość, single, związki, dobra. Praca. Czemu powiedziałam single, związki, a nie związki, single? To znaczy, że pewnie Wam wyjdzie odwrotnie. Muszę patrzeć, jakie te karty wyjdą. Potem praca, potem co jest najlepszego do osiągnięcia, a potem wy z każdym znakiem zodiaku. Panieneczka na czerwiec 2020. Diwa. Panienko miłościowcze. Nie wiem, co to. Nie wiem, czy dla singli, czy dla związkowców, ale marny ten związek, to co tu się... O Jezu, dobra, może to dla singli. Powiem tak, jak jest. Dobra, powiem tak, jak jest. Powiem te przekazy tak, jak jest, a już wy sobie dopiszecie, czy to jest dla singli, czy dla związków. Dobra, miśki, wyszło chyba odwrotnie. Ale wyszło też trochę pomieszane. Gdzieś jakieś panny mają bratnią duszę. Czy jesteście z nimi, czy nie, ja tego nie wiem. Niektóre panny są w jakimś w miarę okej związku, może to jest to słońce, który to związek jest zagrożony czyimś, wiecie co, albo niedowartościowaniem, albo jakimś dziwnym, lovelasopodobnym dziwadłem, które kogoś tu zaczepia. Więc jeżeli jakaś panna ma dobry związek i jest niebezpieczeństwo bycia zaczepianym przez lovelasopodobne dziwadło, to ja ostrzegam tą pannę, że nie ma sensu. Nie ma sensu, bo byście wbili komuś nóż w serce, a macie się skupić na jakimś poważnym związku, te panny, które mają, czyli na przykład na małżeństwie, na rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tyle. Tyle. To było tak zupełnie z odwłoczka i tak jako pierwsze, co mi się pojawiło. I teraz tak. To, co powiem teraz, może być dla singli, ale jeżeli jesteście panną w związku i macie dziwadło, bo to jest właśnie to dziwadło, o którym będę mówić, to może być też dla was. Mamy pokazane, że ktoś albo, czyli albo panna jest niedowartościowana i nie polegająca i nieposłuszna. O Jezu, jakie słowo szukam.
Niestabilna, nieposłuszna, niestabilna, niedowartościowana, niestabilna i zwracać lubi na siebie uwagę, albo do panny taki ktoś przyłazi. Wy możecie być singlem, dlatego uważajcie na każdego dziwadłowego człowieka, który by was zaczepiał w czerwcu, bo to nie jest jakiś super, to nie jest milaczek. To jest ktoś, kto w środku gdzieś wewnętrznie nie zasługuje na miłość, ale lubi na siebie zwraca, taki wiecie, taki narcyz, ale nie ten taki narcyz, który tak otwarcie uważa, że jest najlepszy na świecie, tylko ten taki bidny narcyz, wiecie, ten drugi rodzaj narcyza, ten taki wrażliwy jestem, o jak ja cierpię w ogóle, wszyscy są przeciwko mnie i w ogóle, ale ludzi źle przy tym traktuje. Takie coś tu jest pokazane. Kochani, ja wam powiem tak. Czy jesteście singlem, czy jesteście w jakiejś relacji, może wy z tym dziwadłem jesteście w jakiejś relacji, to wy na to uważajcie, dlatego że to nie jest nic stabilnego, to może być wracacz, może być obecny dziwny dziabdziacz, nie daj Boże, jak to jest wasz poważny związek, mam nadzieję, że nie, no bo to by było no niezbyt przychylne, wiecie, no do związku to nie pasuje. Ale uważajcie na takie cechy w sobie, bo ta energia to jest takie wewnętrzne, takie jestem nie dość dobry, nie zasługuję, ale będę tak latał tu, raz tu, raz tu, taki totalny brak nadawania się do stałego związku. O, takie coś tutaj jest pokazane. Jeżeli jesteście singlem, może przylezie, może być wracacz. Jeżeli macie takie coś, co ja mówię, to pasuje do człowieka, którego znacie. Miśki, rada to jest trójka mieczy. Ja wam powiem tak, to nie o to chodzi, żebyście tego człowieka zranili, weźcie go zrańcie, wbijcie mu tu coś. Nie, nie, nie. Prawdopodobnie albo należy uważać na zranienie, uważajcie, bo on, ona was zrani, albo uważajcie, bo wejdziecie w trójkąt. O, może wy już kogoś macie, a to was zaczepia, tak jak powiedziałam na samym początku. Uważajcie, bo wejdziecie w trójkąt, albo to mówi po prostu wprost, zakończ to. Po prostu. Słuchajcie, co by nie mówić o trójce mieczy, bardzo często ona u mnie w kartach po prostu mówi zakończenie, zerwanie, zakończenie związku. Tyle. Tyle w temacie, po prostu zakończamy jakiś związek. Że to się może dla kogoś skończyć jakimś cierpieniem, no ja nie mówię, że takie musi być straszne cierpienie, ale komuś będzie przykro, ktoś zostanie zraniony czy coś takiego. Trudno. Jeżeli, miśki, no to Jezus ma, ja wiem, że to jest brutalne, ale czasami trzeba coś zakończyć. Jeżeli to coś, to jest takie dziwadło, takie dziabdziaństwo, takie totalnie niestabilne, narcyzowate, nie można polegać na tej osobie, nie daje miłości, bo sama w sobie w środku tej miłości do siebie nawet nie ma, co dopiero do was.
Albo to zakończyć, albo wyjść z jakichś trójkątów, uważać na trójkąty, nie dać się zranić, ale również nie ranić innej osoby, romansując z tym dziwadłem. I wtedy mamy trójkąt. To uważać na takie rzeczy. Nie wiem, czy to było dla singli, czy dla związków. Panna jest na tyle mądra i na tyle intuicyjna, że sama wie, czy to było dla niej, czy nie było. Przekaz numer 2. Może do związków, może do singli. Nie wiem. Miśki, jeżeli jesteście w związku, to te karty pokazują niestety, że ktoś z tego związku chciałby być może się wydostać. Dlatego, że pokazana jest karta singla i osoby niezależnej i pokazane jest, że ktoś wybiera drogę. Ale rada, pozostań w związku. Więc jeżeli ja mówię do panny, która ma małżeństwo, rodzinę, związek i kombinuje, a jakby tu się uwolnić, bo ach, wolę być wolna, niezależna, singlem będę, w ogóle tu będę se fiurgać, a karta rada pokazuje, nie, nie, na razie pozostań w tym związku, tylko zadbaj o to, żeby był bardziej stabilny. To widocznie jest to jakieś ostrzeżenie, że być może wcale trawa nie będzie bardziej zielona tam w życiu singlowym. I błagam, wy to zrozumcie tak, jak ja to mówię, a nie tak, jak czasami ludzie źle rozumieją, bo ja nie mówię, że jeżeli macie beznadziejny związek, z którego naprawdę już musicie wyjść, ja nie mówię, że nie, nie, zostań, ja nie mówię, ja w ogóle nie mówię o czymś takim. Jeżeli wasz związek jest stabilny, jest jakaś rodzina i tak naprawdę nie ma się czego czepić, ale ktoś nagle uznał, a co by było, jakbym była wolna, albo jakbym był wolny, to tu jest pokazane, przestań kombinować. Tyle w temacie, bo widocznie nie wyjdzie to nikomu na lepsze. No jeżeli ktoś cierpi i jest w czymś totalnie beznadziejnym i ma to zakończyć, to pierwsze czytanie, pierwsze to, co powiedziałam z tych innych kart, to być może było dla was. Wtedy to będziecie kończyć. Jeżeli związek jest stabilny, jest pokazane, żeby w nim zostać. Ale jeżeli wy jesteście singlem i te karty są dla singli, tak jak powiedziałam, wy macie wymieszane te przekazy bardzo. Nie wiem czemu. Jeżeli jesteście singlem, to jest pokazane, że na razie nie widzicie innej drogi, nie widzicie innej możliwości. Karta Rada pokazuje, że jak najbardziej na horyzoncie jest jakiś związek, jest stabilizacja, ale jest również pokazane, żebyście w ogóle zadbali o swoją własną stabilizację. Wasz dom, wasza praca, wasze pieniądze, po prostu dbajcie o to. Ale wy macie wiedzieć, że wy nie musicie skończyć jako singiel, w sensie do końca życia. To nie jest na takiej zasadzie. Niektórym z was singli wydaje się, ja to już do końca życia będę singlem. Jeżeli to jest wybór i naprawdę ktoś nie chce być w związku, no to Jezus Maria, no to nikt nikogo nie zmusza. Ale jeżeli to jest coś takiego, Nigdy żadna inna droga mi się nie pojawi, ja nie widzę innej drogi, ja już zawsze będę kroczyć w tym życiu drogą singlową. To te karty sugerują, że spokojnie, jest jak najbardziej na horyzoncie dla ciebie jeszcze związek. Nawet, ja nie mówię małżeństwo, bo nie musi być, ale związek pod tytułem zamieszkajmy razem. Jest. I jest pokazane, żeby się na to otworzyć. Także miśki, dobra. Praca. Wyjście z klatki, przemiana, zakończenie czegoś, uwolnienie, jestem wolna, wolny i jakaś totalna zmiana, ale uwolnienie jest pokazane. Wypadło, wkładam z powrotem. Nie wiem, czy to chodzi o pracę, czy o co to chodzi. Odwróciło. Jezu. Miśki, nie mogę wam zrobić czytania na pracę. Teraz mi się odwróciło słońce. No to jakieś szczęście do kogoś idzie, do jakiejś panny. Dobra. Praca. Panna. No dobra, wyciągnęłam wam słońce. Proszę. Wcześniej widzieliście, odwróciło się, tasowałam chwilę, wyciągnęłam wam słońce. To nie jest przypadek. To jest przeciekawe. Przeciekawe. Dla mnie oczywiście prawdopodobnie oznacza tylko tyle, że wakacje w słonecznym kraju, czyli w Polsce, w której ja zamawiam upały 30-stopniowe. Ja tak zamawiam. Miśki, dacie radę. Te 3 tygodnie, które będę w Polsce, nawet jeżeli pracujecie przez te 3 tygodnie, dacie radę, zróbcie to dla mnie, błagam. Ja muszę mieć upał. Słuchajcie, ja upału, żem nie widziała od 2 lat. 2020 to był ostatni mój upał. Musicie dać radę, miśki, naprawdę. Nie wiem, zróbcie tam jakąś tam klimatyzację w pracy, czy co tam ci, którzy pracują. Zwolnić w... O Jezu, ktoś sobie coś może uświadomić lub coś wyjdzie na jaw, ale tu nic złego nie ma. Nic złego tutaj nie wychodzi na jaw. I uświadomienie sobie czegoś też nie jest złe. To są bardzo dobre karty. Bardzo, bardzo dobre karty. Słońce, słuchajcie, pewnie, że mogą być ciepłe kraje i urlopy i tyle. I nie będziecie siedzieć wtedy w czerwcu w pracy przez cały miesiąc, tylko będziecie się skupiać na urlopie. No może ktoś jedzie gdzieś na 2 tygodnie. No ja jadę na 3, ale ja jadę tak troszkę bardziej w drugiej połowie czerwca. Ale karta słońca bardzo dobrą jest kartą dla nas na pracę, dlatego że pokazuje nam nie tylko spełnienie, szczęście, zadowolenie, łały, ale również bardzo silną taką kreatywność. Jeżeli gdzieś jakaś panna jest tworzycielem, wiem, twórcą, albo jakimś innym artystą, czy cokolwiek tworzy, lub po prostu musi być kreatywna. No bo słuchajcie, nie każda praca wymaga ogromnej kreatywności, ale niektóre prace bardzo tego wymagają. To jest to właśnie tutaj jak najbardziej, aż powiedziałabym w nadmiarze. A może jakieś spełnienie. Słuchajcie, to jest ogromnie, ogromnie radosna i przeszczęśliwa karta dla panny na pracę. Tyle. Tyle. Jeżeli chodzi o drugą energię czerwcową, one mogą się łączyć, a mogą być po prostu dwie osobne energie. Mamy pokazane wybaczanie być może komuś, być może sobie. I odpuszczanie jakiejś przeszłości. Czyli dajmy na to, stała się jakaś sytuacja, z której panna nie była zadowolona. Cokolwiek by to nie było, miśki, ja nie wiem, gdzie wy pracujecie. Cokolwiek, nie, między wami i człowiekiem, czy wy w pracy żeście coś zawalili, czy coś nie przyszło, albo przyszło nie takie, nie wiem, cokolwiek. Ale coś, co pannę tak, nie wiem, przybiło, dobiło, zupełnie, a to już musiało się wydać, to chyba już byście wiedzieli, że takie coś już było. Ta karta mówi, że panna odpuści to. Przestanie o tym myśleć, zostawi to za plecami i będzie się cieszyć tym słońcem. Być może dosłownie panna odpuści pracę w czerwcu na trochę i będzie się cieszyć słońcem, wiecie o co chodzi, ale być może będzie się cieszyć szczęściem, które przyszło lub idzie. I panna wie, że idzie w stronę tego słońca. Odpuszczenie jakiejś przeszłości, wybaczenie sobie lub innym, albo wybaczenie takie symboliczne, nie wiem, wszechświatowi, że to mi się stało, a już nie będę o tym myśleć, nie będę się już na tym skupiać, nie wracajmy do przeszłości, było, minęło, nauczyło mnie to czegoś, nie ma znaczenia, teraz ja idę do przodu. Gdzie? W stronę spełnienia szczęścia i tak dalej, ale zwolnić. Miśki, po pierwsze, nie mówimy wszystkim dookoła, jakie mamy plany zawodowe. Nie wiem, jakie macie. Chcecie odejść z pracy, zmienić, założyć własny biznes, nie wiem, napisać książkę, coś jakiś zrobić, nie wiadomo jaki wynalazek, czy no nie wiem, co tam miśki robicie na niebościu, ale chcecie coś zrobić, na przykład nowego coś rozpocząć, nie łazić i nie rozpowiadać na lewo i prawo, że macie taki plan, bo nie. Nie muszą wszyscy wiedzieć, dopóki wy tego naprawdę nie będziecie robić, albo dopóki tego nie skończycie. To jest raz. Dwa, ta karta mówi czasami o lekkiej zmianie kierunku. W sensie idziemy tak, tu jak burza, a ta karta mówi nie, nie, czekaj, czekaj, a weź zobacz na jakiś trochę inny kierunek, bo może za szybko idziesz w tą stronę. To czekaj, czekaj, zwolnij, zwolnij, zatrzymaj się. Znaczy nie tyle zatrzymaj się, bo to nie o to chodzi, ale zwolnij, a zobacz, a może jakiś inny kierunek byłby lepszy. A może chodzi o zmianę kierunku studiów.
Jest to możliwe. Idźcie na takie studia, jakie są waszą pasją. Dlatego, że jeżeli będziecie pracować w czymś, co jest waszą pasją, to będziecie szczęśliwi. A jeżeli będziecie pracować tylko dla pieniędzy, to co z tego, że będziecie mieli na przykład więcej pieniędzy, a może wcale nie będziecie mieli więcej, ale nie będziecie szczęśliwi. Wypalicie się i wasze życie, no niestety będzie takie trochę pustawe, no bo to... Słuchajcie, kochani, no naprawdę, zastanowić się, ci, którzy idą na studia, robić coś związane z pasją i coś, co was tak bardzo cieszy, coś, co was raduje i co lubicie. Zwolnić lub zmienić kierunek, nie rozpowiadać na lewo i prawo o swoich planach, jest rada na pracę. Tak. Najlepsze do osiągnięcia... Jezu, nie mogłam sobie przypomnieć. Najlepsze do osiągnięcia dla panny na czerwiec. Najlepsze do osiągnięcia. Miśki, słuchajcie, dobra. Ja to powiedziałam przed chwilą, jak mówili, to chodzi o związki bardziej. Ja powiedziałam to przed chwilą, jeżeli chodzi o związki. Powiedziałam wam, że są tak jakby dwa przekazy. Jeden przekaz jest dla dobrych związków i ten przekaz jest: nie rozwalaj swojego związku jakimiś głupotami, nie wychodź z tego związku, pozostań w tym związku. Drugi przekaz był: uważaj na dziabdziaństwo, rozstań się póki możesz, nie daj się zranić. Miśki, no wygląda na to, że albo to, albo to jest najlepsze do osiągnięcia. I teraz tak, żeby nie było, że ja wam nic nie powiedziałam, bo to tak ktoś może, a nic to nie powiedziała, to co, mam się rozstać, mam się nie rozstawać? No każdy ma swój rozum, nie? No. Więc każdy wie, czy ja jestem z łajzunią, czy ja czekam na lovelasa, czy mnie zaczepia wraca, czy ja sobie tutaj zrobiłam jakieś nie wiadomo jakie marzenie, będę z lovelasem, on się dla mnie zmieni, czy ja takie coś robię, bo jeżeli tak, to przestać. Dać sobie spokój. Jeżeli ktoś was notorycznie rani i jest jakimś pieprzonym narcyzem, nie daje żadnej miłości i naprawdę nie można polegać na człowieku, to może trzeba się rozstać. I wtedy ta karta, najlepsze do osiągnięcia, mówi: panna się rozstanie z kimś, kto ją rani, albo z kim nie ma być, bo to nie ma sensu. Tyle w temacie. Może to być trójkąt. Panna nie wejdzie w trójkąt albo wyjdzie z trójkąta. I panna może być singlem, może być w związku. Nie wlezie w jakiś trójkąt, nie zrobi głupoty. Albo jest w trójkącie teraz, wyjdzie z tego trójkąta. Tyle w temacie. Ale panna, która ma dobry związek i ta panna wie, że ma dobry związek, on może być nudnawy, ale on jest dobrym związkiem.
Miśki, zawsze nowe będzie bardziej ekscytujące. Czy my się dziwimy, że nowe jest bardziej ekscytujące? Zawsze tak będzie. Co nie znaczy, że związek wieloletni jest złym związkiem. I każdy, kto do mnie przychodzi i ma taki dylemat, czy zostać w starym związku, czy iść za lasem, tu w ogóle. Słuchajcie, jak jest dobry mąż albo dobra żona, to ludzie mi to mówią. Znaczy, oprócz tego, że ja to widzę w kartach, ale ludzie mi to mówią. Mówią, no tak, no tak, no on jest dobrym mężem. Wiedzą doskonale, to nie jest tak, że ktoś, ja tu widzę, o jaki porządny człowiek, a ktoś mi mówi, o nie, pani Ewo, to jest łajza taka, w ogóle chleje, tutaj masakra. Nie ma tak. Jak jest dobry związek, to jest dobry związek. Nie wyjście z dobrego związku jest pokazane jako najlepsze do osiągnięcia dla panny na czerwiec. Głównie chodzi o związki. Głównie chodzi o związki. Bardzo możliwe, że uniknięcie jakiegoś cierpienia związkowego z jakąś dziwną osobą. Wdanie się w jakąś głupią relację albo niewychodzenie z głupiej relacji to byłby błąd, który panna by mogła popełnić w czerwcu. No. Popełnić w czerwcu. Panny, które się leczą z bólu serca, mają szansę w czerwcu zrobić krok milowy w tym leczeniu się z bólu serca. Kochani, panna i wszystkie znaki zodiaku. Od baranka do rybek. Od baranka do rybeczek. Baranku, byczulisiu, lwiaczku, strzelczek i rybki. Miśki, jeżeli macie barana, słuchajcie, pustka, bieda lub tęsknota. Brakuje mi cię, tęsknię. Albo jestem z tobą i czegoś mi brakuje. Nie mamy pieniędzy, nie mam od ciebie miłości, ten związek jest pusty, nie ma uczucia. Ale jeżeli nie jesteśmy razem, brakuje mi ciebie, tęsknię. Ale miśki, w czerwcu nic tu nie przychodzi. Możliwe jest, że jedno tęskni, a drugie nic nie oferuje, niestety. Z barankiem tu nic ciekawego nie jest pokazane. Z byczulisiem. Słuchajcie, jeżeli są trójkąty w postaci mąż, żona, trzeci człowiek, no to niestety tutaj mogą być problemy z tym związane. Jeżeli nie ma takich rzeczy i jest dwójka, jest tylko wasza dwójka, to jest pokazany brak poczucia bezpieczeństwa i albo ktoś nie chce związku, albo ktoś chce wyjść z obecnego związku. Czyli na przykład wy jesteście razem i komuś nie pasuje ten związek, ale jeżeli nie ma aż takich problemów, to jest pokazany problem zawodowy u jednego z was, który może wpływać na wasz związek.
Ktoś pracuje za dużo, nie poświęca czasu drugiej osobie, albo pracuje za mało, albo w ogóle nie ma pracy i konflikty z tego powodu mogą być. Z bliźniętami podjęcie ostatecznej decyzji. Decyzji, która być może bardzo długo nie była podejmowana. Trudna decyzja. Nie wiem, które z Was tą decyzję podejmie, ale była bardzo trudna, nie była możliwa do podjęcia. Będzie w czerwcu prawdopodobnie podjęta. Jeżeli już została podjęta, to będzie utrzymana. Nie będzie zmiany decyzji, kochani. Z raczulisiem uwaga na kłótnię, walkę lub rywalizację. Może ktoś z wami rywalizuje o względy trzeciej osoby, a może wy ze swoim partnerem, partnerką się kłócicie. Uważać. Nie musicie tego zrobić. Jest pokazana taka energia bardzo burzliwa, bardzo konfliktowa. Wy możecie powiedzieć, nie, ja się nie będę kłócić z moim raczulisiem. I wtedy wam się to nie sprawdzi. Po to to mówię, żeby się nie sprawdziło. Miśki z lwiaczkiem, misiaczkiem, wyjście na jaw tajemnicy lub uzewnętrznienie czy wypowiedzenie jakichś swoich głębokich myśli, emocji, wyrażenie czegoś, co było skrywane. I to, co było skrywane, to mogło być w środku skrywane. Ja coś czuję, ja coś myślę, nie powiem ci, teraz ci powiem, w czerwcu ci powiem. Wy jemu, temu lwu, lew wam, nie wiem, ale coś takiego jest tutaj pokazane. Albo wyjście na jaw tajemnicy. Również wyjście z iluzji i jak to powiedzieć, zrzucenie klapek z oczu, tak się mówi? Co się robi z klapkami na oczach? Żeby nie było. No, tak się robi, żeby nie było. Panieneczko, miśki. Dwie panienki mają nieporozumienia w komunikacji. Uważajcie, żeby nie było nieporozumień w komunikacji takiej w sensie jeżdżenia gdzieś, jakieś tam, wiecie, jakieś pociągi, jakieś takie dziwne rzeczy. Ale nieporozumienia. Albo nie możecie się od siebie odciąć. Na przykład nie jesteście razem od jakiegoś czasu już i nie możecie się od siebie odciąć. Ale jeżeli jesteście razem i cały czas macie kontakt, to nieporozumienia w waszej komunikacji jest pokazane, że tak jakby ktoś nie idzie do przodu z jakąś sprawą. Może jedno chce, a drugie blokuje, jakaś blokada tu jest pokazana. Uważać na brak szczerości. Ktoś komuś czegoś może nie mówić. Z wagą, słuchajcie, być może jakiś mężczyzna niezbyt zadowolony albo jakiś zraniony człowiek, nie musi być mężczyzna, ale jakieś problemy emocjonalne lub alkoholowe, w sensie, że ktoś pije albo ktoś się nie otwiera, problemy emocjonalne. To nie musi oznaczać, że człowiek się w ogóle do niczego nie nadaje. Może oznaczać, że po prostu jest mu z jakiegoś powodu przykro. Jednemu z was. Nie wiem, wam, wadze, nie wiem. Ale uważać. Ze skorpionem, no nie powiem, jeżeli nie ma tylko żadnych trójkątów, w sensie, że jest żona i kochanka, albo mąż i kochanek, jeżeli nie ma takich rzeczy i możemy to wykluczyć, to wtedy jest okej. Bo jest pokazane zakochanie, zadłużenie, takie, wiecie, takie emocje. Możliwe, że wy się znacie tylko przez internet, to jest możliwe. Ale bardzo dużo takiego Nie, właśnie nie tyle bujania w obłokach, co takiego zachwytu drugą osobą. Takie zakochanie. Być może romans. Z kim to było? Ze skorpionem. Ze szczelczykiem. Kochani, brak jakiegoś nowego początku, czyli chcieliście kupić dom albo samochód, może to być opóźnione. Czekacie na kredyt albo na dokumenty ważne, albo macie złożyć jakieś dokumenty, może to być opóźnione. Różne rzeczy to może oznaczać, ale opóźnienie w jakimś nowym początku nie musi oznaczać, że nie przyjdzie. Może oznaczać opóźnienie. Ale jeżeli czekacie na ważne wiadomości od strzelca albo strzelec od was, to może to być opóźnione lub po prostu nie przyjdzie w czerwcu. Z koziorożcem, kochani, to są te monety. Albo się kłócicie o dziecko, albo macie jakieś dziecko szkolne, ktoś nie chce płacić na to dziecko, albo dziecko do szkoły nie chodzi, chodzi, nie chodzi, jakieś problemy z dzieckiem szkolnym. Być może chodzi o szkołę albo o pieniądze na dziecko i się możecie kłócić, nie dogadywać, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli nie jesteście razem, to nie ma komunikacji, a jeżeli jesteście razem, to też nie ma. Nie ma konkretów, nie ma komunikacji, nie rozmawiacie, nie ma kontaktu. Z wodniczulisiem ktoś kimś może niestety manipulować, czyimiś emocjami. Ktoś czeka na wyznania miłosne, mogą nie przyjść. Albo przyjdą, ale będzie to manipulacja. To nie będzie szczere wyznanie miłosne, tylko takie manipulowanie drugim człowiekiem, emocjami drugiej osoby. Tutaj ja bym zwolniła. Jeżeli chodzi o wodnika, zwolniłabym. Ja nie mówię, że w ogóle bym zerwała, ale zwolniłabym, dlatego że tu jest niestety nie ma szczerości w tym związku, albo nie ma propozycji związku, a jest manipulacja. Z rybami mamy tego lovelasa, który nam wyszedł tam w pierwszym czytaniu na związki. Z rybami mamy lovelasa. Ktoś jest jakimś lovelasem, ktoś jest niestabilny, na kimś nie można w ogóle polegać. Przychodzi, odchodzi, przychodzi, odchodzi. Możliwe są kłótnie, możliwy jest narcyzm u kogoś, narcystyczne cechy i możliwe jest jakieś takie, wiecie, zazdrość, jakieś takie kłótnie czy coś takiego z osobą spod znaku ryb, więc na to uważamy. Miśki, właściwie to na pracę były lepsze czytania, a jeżeli chodzi o związki stabilne i w miarę dobre, to pamiętajcie tylko o tym, żeby sobie tego nie spieprzyć, włażąc w dziwną relację z kimś innym jeszcze, bo można byłoby sobie coś spieprzyć. W pracy były bardzo dobre karty, natomiast osoby, które są w dziwnej relacji, to uważają na, no być może trzeba to będzie już zakończyć, po prostu dać sobie spokój. Miśki, tyle. Tyle. Nic więcej nie mówię. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się na innych znakach, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa, pa.